Jan Brzechwa. Kokoszka-smakoszka. Szła z targu kokoszka-smakoszka, spotkała ją pewna kumoszka. Co widzę? Wątróbka? Ozorek? Ja do ust tych rzeczy nie biorę. Kura na to. Kut-kudak, a ja owszem, a ja tak. No co też paniusia powiada? A taka na przykład rolada? Toż nie ma w niej nic oprócz sadła. Już ja bym rolady nie jadła. Kura na to. Kut-kudak, a ja owszem, a ja tak. Lub weźmy, powiedzmy, makaron, czy gulasz, czy rybę na szaro, czy jakieś tam flaki z olejem. O nie, takich potraw ja nie jem. Kura na to. Kut-kudak, a ja owszem, a ja tak. Są ludzie, paniusiu kochana, co jajka już jedzą od rana. Nie dla mnie są takie rozkosze, bo jajek po prostu nie znoszę. Kura na to. Kut-kudak, a ja owszem, a ja tak.